Uwaga, obywatele świata, jesteśmy Anonymous. Chcemy zwrócić waszą uwagę, mając nadzieję, że usłyszycie nasze ostrzeżenie. Twoje medium komunikacji, tak bardzo przez was wszystkich lubiane, zostanie zniszczone. Jeżeli jesteś hakiwistą lub po prostu facetem, który chce bronić wolności informacji, przyłącz się do sprawy, do zabicia Facebooka w imię waszej własnej prywatności. Facebook prowadzi sprzedaż informacji agencjom rządowym i udzielania dostępu zabezpieczonych danych tak, aby można było szpiegować ludzi z całego świata. Niektóre z tych, tak zwanych White Hat InfoSec, firm, które zdobywają informacje bezpieczeństwa, pracują dla rządów autorytarnych, takich jak Egipt czy Syria. Wszystko, co robisz na Facebooku, pozostaje w Facebooku niezależnie od ustawień prywatności. I usunięcie twojego konta jest bezcelowe. Nawet jeżeli je usuniesz, wszystkie twoje dane osobowe, informacje na twój temat pozostają w Facebooku i mogą być odzyskane w dowolnym czasie, w dowolnej chwili. Zmiana ustawień prywatności konta Facebook także jest złudzeniem. Facebook wie o tobie więcej niż twoja własna rodzina. Nie możesz się ukryć przed rzeczywistością, w której wy, ludzie z internetu, żyją. Facebook jest przeciwieństwem sprawy antisec. Nie jesteś bezpieczny ani od nich, ani od żadnego rządu. Pewnego dnia spojrzysz wstecz i uświadomisz sobie, że to, co zrobiliśmy, było właściwe. Przemyśl to, a my w tym czasie się przygotujemy. Przejdziemy do historii. 5 listopada 2011 roku. Jesteśmy Anonymous. Jesteśmy legendą. Nie przebaczamy, nie zapominamy.